Hej czołem, dzisiaj temat związany z tym, że Rosja zaatakuje Polskę. Słuchajcie, różne są opinie, są jedni przychodzą, mówią, że zaatakuje w tym roku, w tamtym roku. Amerykański wywiad mówi, że w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. I kto tak naprawdę mówi prawdę? Czy to, że Rosja nas zaatakuje, czy może, że jesteśmy bezpieczni, bo takie głosy też są. A tak naprawdę te wszystkie e, mówienie, że to jest dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, czy dwa tysiące dwudziesty siódmy, czy zaatakuje, czy nie zaatakuje, czy najpierw zaatakuje tam, czy tu, to jest tak naprawdę wróżenie z fusów i nie ma się za bardzo co brać do bani tego, co mówią, bo to jest takie, wiecie, straszonko. I ja nie mówię oczywiście, że nie ma, nie ma zagrożenia, bo zagrożenie ze strony Rosji było, jest i będzie, ale mówienie o tym, że mamy czas tylko do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, to tak jak na przykład słuchanie jakichś tam Nostradamusa czy innych ludzi, i którzy mówią, że będzie przepowiednia, że w dwa tysiące dwudziestym ósmym będzie koniec świata. Także prawdopodobieństwo, że Rosja nas zaatakuje w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, we, w mojej ocenie jest takie samo jak to, że będzie koniec świata. No może koniec świata jest bardziej prawdopodobny. Oczywiście żartuję. Tutaj prawdopodobieństwo ataku Rosji jest, jest bardzo duże, dla, duże, dlatego oczywiście trzeba się zbroić. Ja nie mówię, że nie, trzeba reformować tą armię i dlatego no, yy, dzisiaj taki yy, krótki cytat związany z tym właśnie, że amerykański wywiad twierdzi, że będziemy atakowani w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku i że tak, że znowu będziemy się bronili. Niektórzy mówią, że znowu będziemy się bronili na linii Wisły, a y, ja tylko zwrócę uwagę na, na chyba kilkanaście nawet y, punktów, takich sobie kilkanaście punktów wypisałem, które no nie do końca jest to takie proste, ta, ten atak na Polskę, te, że od razu nas zaatakuj-, zaatakują, bo to atak na Polskę tak naprawdę po pierwsze nie jest prosty, a po drugie jest zagrożeniem dla Rosji, nie jest tak, taki łatwy do wykonania. Jest wiele czynników, które po prostu e, trzeba wziąć pod uwagę, żeby przeprowadzić taki atak na Polskę. Wszyscy mówią, że atak na Polskę, nie? A nikt nie mówi o tym, że na przykład może być, e, że bardziej zagrożona jest w mojej ocenie na przykład Litwa, Łotwa. No Litwa może nie, ale Łotwa i Estonia jest zdecydowanie bardziej zagrożona niż, niż taka Polska. No ale dobra, okej. Okay. Jednak zanim, zanim przejdziemy do cytatu, to powinniśmy sobie uświadomić taką rzecz, że To, że powinniśmy się przygotowywać na zagrożenie, no to to jest bezsprzeczne, no to chyba każdy minister obrony o tym wie. Tylko że tak, przez, e, no, ja od dwóch lat mówię o tym, jak w wojsku rzeczywiście jest, jakie są morale, dlaczego żołnierze odchodzą z wojska, dlaczego jest taki ogólnowojskowy burdel w tym wojsku. I przez dwa lata oczywiście, jak ja to mówię, to i poprzedni majster nie wyciągnął wniosku, dalej brnął w ten burdel. Przychodzi nowy minister Tygrysek. Miejmy nadzieję, że być może mm, oprócz zakupu sprzętów, który jest oczywiście bardzo potrzebny, nowy sprzęt, bo ten, co mieliśmy, to oddaliśmy na Ukrainę. Także zakup nowego sprzętu jest bardzo ważny, ale również yy, myślę, że nowy minister powinien zwrócić uwagę na kilka rzeczy, o których wspomnę teraz, a później sobie przejdziemy właśnie do tego cytatu związanego z atakiem Rosji na, potencjalnym atakiem Rosji na Polskę, co twierdzi wywiad amerykański, a wiadomo, jak amerykański to się nie myli. Jak coś mówi prezydent Biden, to znaczy, że mówi prawdę. Tak samo jak prezydent Duda coś mówi, to też wiadomo, że mówi prawdę. To jest chyba logiczne, tego nie trzeba tłumaczyć. Mam nadzieję, że każdy zrozumiał żart. Także o czym mówię? Na co, na co powinien zwrócić uwagę aktualny minister obrony narodowej? Już i tak powiedziałem, że się nie nadaje, ale zobaczymy. Dajmy mu szansę, nie? Dajmy mu szansę. Oprócz nowego sprzętu Tygrysek powinien zwrócić, no, pan minister Kosiniak-Kamysz, minister obrony narodowej, powinien zwrócić między innymi takie, yy, powinien zwrócić uwagę na wyposażenie żołnierza, żeby ten żołnierz nie był śmieszny. Bo na razie to wyposażenie zarówno żołnierza zawodowego, jak i żołnierza rezerwy jest śmieszne. Kilka punktów. Dalej. Szacunek dla żołnierza. Bo na razie ten beton, no nie, mówię nie cały beton, ale są niektóre tępe łby betonowe, które jeszcze pamiętają czasy P R L u i twierdzą, że załóżmy szeregowy jest niczym, starszy szeregowy jest nikim, a starszy szeregowy specjalista jest prawie kimś. Także tutaj powinniśmy zwrócić uwagę na tempotę przełożonych, odsunąć idiotów, wziąć, rozwijać tych mądrzejszych i szanować żołnierzy. Szeregowych też należy, też szeregowym się należy szacunek. <laughs> Dziwne, nie? Dla niektórych to jest dziwne, jak szeregowego szanować. Dla niektórych to jest logiczne, a nie dla niektórych to jest dziwne. Dla tych, co są, dla których to jest dziwne, powinni zrezygnować i odejść. Nikt za nimi nie będzie płakał. Na razie będziemy płakać za tymi, którzy odchodzą, załóżmy po piętnastu latach, za specjalistami, którzy mają dosyć tego betonu. Także tutaj na to powinniśmy też zwrócić, zwrócić uwagę. Pan majster powinien zwrócić uwagę na to, że specjalistów trzeba trzymać w tym wojsku, a idiotów po prostu wywalać albo pod-, pozwolić im odchodzić.
Yy, jakość zajęć, jakość zajęć szkoleniowych, czyli zająć się jakością szkolenia, a nie sprawdzaniem porządków, bo niektórzy podoficerowie, oficerowie nie znają się na szkoleniu, bo znają się tylko na sprawdzaniu porządków i to im najlepiej wychodzi. Ja nie mówię, że nie powinno być porządków w armii, bo oczywiście powinien być, no ale jak ktoś się skupia bardziej na porządku niż na jakości szkolenia, no to nie w tym, nie w tym kierunku. Dalej, szkolenie żołnierzy rezerwy. Również jakość tego szkolenia. Nie, w niektórych jednostkach yy, mówiłem, że ta jakość szkolenia jest na bardzo wysokim poziomie, a na niektórych, w niektórych jednostkach jest po prostu dno wynikające między innymi z tego, że niektórzy pracują na kilku stanowiskach naraz. No i zwróćmy uwagę na to, kogo szkolimy. Szkolenie żołnierzy rezerwy, bo nie obronimy się przed Rosją, jeżeli będziemy polegać tylko na czterdziesto-pięćdziesięcioletnich żołnierzach rezerwy. Powinniśmy zająć się szkoleniem dwudziesto-trzydziestolatków, ponieważ ustawa o obronie ojczyzny daje taką możliwość. Tylko trzeba to zrobić z głową, żeby nikt nie olał tego szkolenia, nie? No ale to już pozostawiam do rozkminki tęgim głowom w ministerstwie. Jakość polskiego żołnierza. Czyli nie, nie bierzemy wszystkich jak leci na pałę, nie bierzemy wszystkich starszych pań do, na zmech na przykład, albo jakieś Karyny, albo jakieś dziewczynki z TikToka, które później ośmieszają wojsko, wypinając dupkę sobie na TikTokach i tak dalej. No to, to się robi śmieszne i niepoważna. To jest wtedy śmieszna i niepoważna armia. Dalej. Beton przełożonych. Rzucam tylko hasło. I oczywiście dalej z ośmieszaniem wojska przestać ośmieszać wojsko metalowymi hełmami, debiladami, skupianiem się na piknikach, jakimiś kompaniami honorowymi na otwarcie Biedronki, bo oczywiście nowy, nowy, na wiosce otworzyli nową Biedronkę, czy, czy nowe Dino, no to kompania honorowa jest potrzebna. No na, na tym w wielu wypadkach nasza armia się skupia. Miejmy nadzieję, że Tygrysek sobie z tym poradzi. Nad czym jeszcze powinniśmy się skupić, to oczywiście możecie napisać w komentarzu. A teraz lecimy z tym cy- cytatem w związku z, z rosyjskim zagrożeniem. Cytat, cały, cały artykuł macie na stronie klub jagielloński kropka p l. Link do tego macie w opisie. Także tutaj tylko fragment. Źródło, źródła dostarczające tych informacji, no, w sensie, że na Polskę, że Rosja zaatakuje Polskę, nie są zgodne co do czasu potrzebnego Rosji do osiągania gotowości bojowej, jak również co do momentu rozpoczęcia samej inwazji. Jednakże wpływa, wypływa z nich wspólny przekaz. Rosyjski imperializm niewątpliwie rzuci wyzwanie sojuszowi, chodzi o NATO, a w jego imieniu jako pierwsza rękawicę podniesie Polska. No to uważam za bzdurę, że jako pierwsza rękawi- rękawicę podniesie Polska, ale o tym zaraz.
Symbolicznym dowódcą stronnictwa wojny uczyńmy majora rezerwy Michała Fischera, który wypowiedź w wywiadzie dla Grzegorza Sroczyńskiego na gazeta kropka p l odbiła się szerokim echem. W, odbiła się szerokim echem. Według mnie się nie odbiła, bo ja tego nie, nie słyszałem tego wywiadu, ale tutaj będziemy wiedzieli, o co chodzi. Według wojskowego Rosjanie planują osiągnięcie gotowości bojowej do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego lub dwa tysiące dwudziestego siódmego poprzez wcześniejszą rozbudowę armii i ogłoszenie powszechnej mobilizacji. Następnie, krótko po zamierzonym zdobyciu Ukrainy, mają rozpocząć swoisty Drang nach Westen, czyli to y, gdzieś tam mniej więcej sobie przetłumaczyłem, o co chodzi, że to jest taki pchnięcie na zachód, nie? Że będą chcieli iść na zachód. W celu y, wprowadzenia ruskiego miru najpierw w Warszawie, a potem w Berlinie. Opisując potencjalny przebieg walk toczonych na terytorium Polski, Fischer spodziewa się scenariusza podobnego do tego z Ukrainy. Rosja będzie falami wysyłać żołnierzy. W wywiadzie podano liczbę osiemset tysięcy, by pod ich naciskiem Polacy cofnęli się do linii Wisły, gdzie w konsekwencji ma dojść do wyniszczającej obie armie mielonki. Ta znana już z czasów Stalina strategia zwana Ludziej u nas mnogo jest w opinii majora skuteczniejsza od zaopatrywania się w nowoczesny sprzęt wojskowy, gdyż po pierwsze potwierdzają to ostatnie niepowodzenia Ukrainy na froncie, po drugie liczne wtargnięcia sił wroga na terytorium Polski. Wystarczy do sparaliżowania naszego kraju, jako że nie jesteśmy przyzwyczajeni, przyzwyczajeni do odpierania militarnej inwazji na tak szeroką skalę. O planach Kremla dowiedzieć się miał amerykański wywiad, który udostępnił pozyskane informacje prezydentowi Bidenowi i przywództwom państw sojuszniczych U S A. Prawdziwość... Dobra, słuchajcie, jak Biden mówi, że na nas ruskie będą atakować, to może on ma zamiar troszkę postraszyć, żebyśmy więcej czołgów od nich kupili, więcej sprzętu. Zwłaszcza że proamerykańska władza się zmieniła na proniemiecką i teraz Donald, Donaldinho być może będzie wolał Leopardy kupować niż Abramsy, ale spoko. Straszonko musi być, żeby Polacy więcej sprzętu kupowali. Takie mam wrażenie. Prawdziwość tych doniesień potwierdzają chociażby słowa prezydenta Dudy z jedenastego listopada. A wiadomo, jak Duda coś mówi, to mówi prawdę. Wedle którego możemy być pewni, że rosyjski imperializm nie zatrzyma się na Ukrainie. Prezydent Zełenski, o, ten to jest specjalista, nie? Słuchajcie, to on specjalista, no jak Zełenski coś powie, to wiadomo, że prawda, nie? Prezydent Zełenski podaje z kolei datę potencjalnego, potencjalnej agresji Rosji zbliżonej do tej podanej przez majora Fischera.
Siły zbrojne Federacji Rosyjskiej mają zaatakować terytorium NATO w okolicach dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, zaczynając od państw bałtyckich i Polski. No Zełenski, no to wiadomo, daj ta nam kasiory, daj ta nam dzięki i sprzęt nam dajcie, bo inaczej was w dwa tysiące dwudziestym ósmym dojadą. No to na tej zasadzie Zełenski również straszonko, dajcie nam więcej. Dej, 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 nie? Gdzieś tam już były te fi- śmieszne filmiki. I te, teraz tak, dlaczego według mnie te informacje są wyssane z palca i tak naprawdę to, jest, to wszystko jest wróżenie z, z fusu, że dwa tysiące dwudziesty ósmy, że linia Wisły, że tak nas zaatakują, tak, siak, śmak. No jest kilka powodów. Przede wszystkim Polska pierwsza nie podniesie rękawic, bo, być, bo ja uważam, że pierwsze, w pierwszej kolejności zostanie zaatakowana Estonia, Łotwa. W tym kierunku bardziej bym uderzał. Dalej. Jaki cel miałoby mieć atakowanie Polski dla, dla Rosjan? Ja tutaj za bardzo celu nie widzę, ale okej. W pierwszej kolejności oczywiście zagrożone są państwa bałtyckie, czyli Litwa, Łotwa i Estonia. Zwłaszcza, dlaczego? Dlaczego przede wszystkim? Po pierwsze, bo Litwa, Łotwa i Estonia były republikami Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Czyli Putin w swoim, wiecie, w swojej główce mógłby, mógłby wykminić tak, że no skoro byli, a my teraz odbudu-, odbudu-, odbudowujemy Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, to przygarnijmy ich z powrotem, bo nam się należą. Druga sprawa, Rosja ma bezpośredni kontakt z, yy, może nie z, z Litwą, ale z Łotwą i Estonią. I, no znaczy z Litwą też, no przez, przez obwód kaliningradzki, także tam by było najłatwiej, najłatwiej zaatakować yy, te kraje. Są na najłatwiejszym kąskiem, żeby po prostu ich przechwycić. Także tutaj w pierwszej kolejności oni powinni się bać, a nie Polska, która jednak ma tą strefę buforową w postaci Ukrainy, w postaci Białorusi. No fakt, że ta Białoruś jest kontrolowana tak na dobrą sprawę przez ruskich, no ale jednak yy, nie są to ruskie, mimo wszystko. No, a tam obwód królewiecki, już zapomniałem, jeszcze ja po staremu, obwód królewiecki teraz jest, dobra, niech im będzie. Także tu przy, przy tym obwodzie królewieckim mamy, mamy kontakt jedynie z, z ruskimi, nie? Druga sprawa, żeby dojść do Polski, to Rosja by musiała zająć całą Ukrainę.
Żeby móc przez Ukrainę, bo na razie jest takie straszonko, nie, że zajmą Ukrainę, to będą z nami graniczyć. Czy zajmą Ukrainę? Zbrojnie zajęcie Ukrainy będzie bardzo trudne. O ile zajęcie tych wschodnich części Ukrainy było dość łatwe z wielu powodów, ale nie będziemy tego tutaj rozwijać, o tyle zajęcie całej Ukrainy, zbrojne zajęcie całej Ukrainy będzie bardzo utrudnione i wątpię, żeby nawet Putin chciał zbrojnie tą Ukrainę do końca zniszczyć. Mi się wydaje, że Putin wolałby taki scenariusz, że na przykład wykopie Zełenskiego ze stołka i w rządzie Ukrainy obsadzi swoimi ludźmi, po to, żeby Ukraina nie weszła do Unii Europejskiej i nie weszła do NATO. Ja osobiście też uważam, że jeszcze za wcześnie dla Ukrainy, żeby wchodziła w ogóle do, do Unii Europejskiej i do NATO, a żeby wchodziła do Rosji, to też jest bez sensu. Ale Putin raczej by wolał mieć taką kontrolę nad Ukrainą, jak ma kontrolę nad Białorusią. Co, co by było też dla nas niekorzystne, że Putin, że, że Ukraina jest pod butem, pod butem Putina. Także w ten, w ten sposób. No, to, że będziemy graniczyli z Rosją bezpośrednio, bo Putin zajmie Ukrainę, mało prawdopodobne. Większe prawdopodobieństwo jest takie, że Putin obsadzi na, w rządzie Ukrainy swoich, a wtedy nasze czołgi mogą się zwrócić przeciwko nam. Tak chętnie oddawali nasze czołgi, które, nasz sprzęt wojskowy, który może, może jest taka opcja, jest taka możliwość. Mi się wydaje, że to jest bardziej prawdopodobne niż to, że Putin zbrojnie zajmie, zajmie Ukrainę. To w mojej ocenie jest bardziej prawdopodobne to, że Ukraina będzie pod butem ruskich. Czy Ukraina pod butem ruskich zaatakuje Polskę? No też nie do końca, bo mimo że będą pod butem ruskich, to rząd będzie pod butem ruskich, nie? A społeczeństwo dalej będzie pamiętało te ruskie krzywdy, rosyjskie krzywdy wyrządzone na Ukrainę, na Ukrainie i obywatele no nie do końca zgodzą się z tym, żeby na rozkaz Putina atakować Polskę, ponieważ wiecie, co innego, wydaje mi się, to tak przynajmniej takie mam wrażenie, może jestem w błędzie, ale obywatele ukraińscy, no też mam do czynienia troszkę z Ukraińcami mieszkającymi w Polsce i pracującymi w Polsce, którzy uciekli przed wojną i pracują, no to oni jednak tutaj jakoś się dogadujemy. I tak samo obywatele ukraińscy, no by, oni mogliby zaakceptować to, że są pod rosyjskim butem, ale to, żeby atakować Polskę pod rosyjskim butem, to nie do końca to zaakceptują. Podobnie jak na Białorusi. Wydaje mi się, że na Białorusi też tak jest, że obywatele białoruscy akceptują Baćkę, ale nie zaakceptowaliby tego, żeby w imię rosyjskich interesów umierać na froncie z Polską.
Taka jest moja ocena, nie? Napiszcie w komentarzu, jak wy na to patrzycie, nie? Że Białoruś, pomimo że jest pod butem Rosji, to społeczeństwo białoruskie akceptuje to, ale myślę, że nie, nie, nie zaakceptowaliby walkę i umieranie za rosyjskie interesy. Tak samo Ukraińcy nie chcieliby umierać za rosyjskie interesy, zwłaszcza że dość długo będą pamiętać to, że Rosja zabrała im Krym i zabrała cały Wschód i raczej już tego nie odda. Kolejna rzecz. Słuchajcie, jeżeli Rosja by miała, bo teraz każdy mówi, że tak, że Rosja zaatakuje Polskę i kraje bałtyckie, czyli Litwa, Łotwa i Estonia, nie? Być może gdzieś tam nawet będą chcieli zahaczyć o Finlandię, bo Finlandia ostatnio weszła do NATO, bo też się troszkę scykali tym, że Rosja ma takie zapędy dziwne, no to w pośpiechu wesz- Finowie weszli do NATO. Okej. Okay. I bardzo dobrze, nie? Generalnie bardzo dobrze. I, i teraz tak, uważam, że Rosja nawet przy pomocy Ukrainy i nawet przy pomocy Białorusi ciężko im będzie prowadzić operacje na kilku frontach, czyli atakować Polskę, Litwę, Łotwę i Estonię naraz. Naraz raczej nie. Nawet jeżeli Ukraina przejdzie, że tak powiem, pod rosyjskiego buta, pod panowanie Rosji, pod rosyjskie strefy wpływów, to nadal graniczy z, z państwami NATO. Słuchajcie, od południa tam jest Rumunia, od zachodu to nie jest tylko przy Ukrainie, to nie jest tylko Polska, ale też Słowacja i Węgry. Te wszystkie państwa są w NATO. To nie będzie tak, to nie jest tak prosto, nawet jeżeli zbrojnie Rosja przejmie Ukrainę i to będzie po prostu granica polsko-rosyjska, no to tak jak mówię, od południa Rumunia, od zachodu Węgry, Słowacja i Polska. To są kraje NATO. To nie jest tak polsko wejść, to nie jest tak prosto wejść w Polskę, zaatakować Polskę i liczyć na to, że Węgry, Słowacja, Rumunia będą na to patrzyli. Oni też poczują się zagrożeni i mogą chcieć, na pewno będą chcieli wspierać Polskę, przynajmniej mam taką nadzieję. Także tutaj ze strony Rosja jest zagrożona, atakując Polskę, jest zagrożona tym, że Węgry, Słowacja i Rumunia będą chcieli odpowiedzieć. I tutaj jest, no, jak, zresztą spójrzcie na mapę, jak to, cieka- jak to ciekawie wygląda. To nie jest tak, tak prosto, że ruskie nas nie lubią i będą nas atakować, nie?
Także atak na Polskę wiązałby się z tym zagrożeniem, że Słowacja, Węgry i tak dalej. Atak przez Białoruś z kolei, od góry mamy Litwę. No też Litwa by, jeżeli by przez Białoruś ktoś Polskę zaatakował. No jeżeli pojedyncze państwa atakujemy, nie? Bo mówię, jeżeli wszyscy, wszystkich zaatakujemy, Putin będzie chciał wszystkich zaatakować, to na kilku frontach, na tak, taka potężna operacja, po pierwsze to by już był początek trzeciej wojny światowej. Jakby Rosja nagle zaatakowała Litwę, Łotwę, Estonię, Polskę, no to to jest początek trzeciej wojny światowej, tak na dobrą sprawę. Bo zaraz, tak jak powiedziałem, wchodzi Rumunia, Węgry, Słowacja, które poczują się zagrożone taką dużą operacją militarną, która by na pewno była wspomagana przez Białoruś. Także nie jest, nie jest to takie, takie proste, że a, ruskie dwa tysiące dwudziesty ósmy wjadą na Polskę. Wiecie, wjechać na Ukrainę jest bardzo łatwo, bo po pierwsze Ukraina nie jest w NATO, po drugie tam nie ma za bardzo kto pomóc Ukrainy. Od, od północy Ukraina <laughs> graniczy z Białorusią, tak? Która, a Białoruś jest pod rosyjską strefą wpływu. Także tu jest to. Słuchajcie, najbardziej łakomy kąsek i jeżeli już Putin chciałby coś robić, to tak jak mówiłem, atak na Estonię lub Łotwę. Nie na wszystkich naraz, bo to jest za, za duża operacja wojskowa, nie? To już jest taki początek, tak jak powiedziałem, trzeciej wojny światowej. To jest zbyt, zbyt, zbyt ryzykowne, ale Putin może zrobić tak, a jebniemy sobie na przykład w Estonię albo w Łotwę, zobaczymy, co się stanie. Jak na to zareaguje, no to powiemy, że to był taki incydent i się wycofamy. Na przykład. Ja, jeden ze scenariuszów. A jeżeli na to nie zareaguje, bo na przykład Rosja postanowi zaatakować Estonię czy Łotwę, która, tak jak powiedziałem, jest łatwiejszym celem niż Polska, dzięki temu, że załóżmy Putin by przejął Estonię, Łotwę, to ma dojście do Morza Bałtyckiego, większe, bezpośrednie. Później ma elegancki przez Litwę, później zaatakuje Litwę i ma elegancki dostęp i wtedy dopiero może atakować Polskę. Z kilku stron. To jest, to jest wtedy niebezpieczeństwo. Także większe zagrożenie jest tutaj, uważam, że bardziej powinna się bać Łotwa i Estonia niż, niż Polska. No ale zobaczymy, jak to będzie. A z kolei, jeżeli mówię, jak NATO nie zareaguje po tym, jeżeli Putin by zaatakował, by zdecydował się zaatakować gdzieś tam Estonię, no to jeżeli NATO nie zareaguje, no to Putin może wtedy iść dalej.
Także reasumując to wszystko, nie? Atak na Polski, na kraje bałtyckie, no Putin nie jest w stanie poradzić sobie z, z Ukrainą, nie? I to też nie z całą Ukrainą, on tam zajął tylko te, na początku zajął Krym, teraz zajął te, te wschodne, wschodnie obwody ich i nie do końca sobie radzi. I teraz taka operacja, która by nagle miała wejść w Litwę, Łotwę, Estonię, w Polskę, no to jest niebezpieczna dla... I, i to jest ryzykowne, tak? Po pierwsze to jest ryzykowne, po drugie trudne, nie jest takie proste do zrealizowania, nawet, nawet mówię, na, nawet gdyby to było przy wsparciu Białorusi i, i Ukrainy. Ale oczywiście to nie zmienia faktu, że powinniśmy jak najbardziej się przygotować na każdą ewentualność, bo tak jak powiedziałem, Rosja była zagrożeniem, jest zagrożeniem, będzie zagrożeniem. Także tutaj minister obrony narodowej albo powinien się podać do dymisji i objąć Ministerstwo Zdrowia, bo uznali, że Ministerstwo Obrony Narodowej jest łatwiejsze, bo w Ministerstwie Zdrowia jest zawsze wtopa, ale w Ministerstwie Obrony Narodowej cały czas jest wtopa, cały czas jest beton i cały czas trudno uzdrowić tą armię, ale jednak lekarz będzie chciał uzdrowić tą armię. Miejmy nadzieję, że uzdrowi. Ciężko będzie to zrobić. Ja zwróciłem uwagę na pewne rzeczy, które żołnierzy denerwują, które obniżają morale żołnierzy, które powodują, że żołnierze odchodzą z wojska i mają ten beton gdzieś. Być może zacznie się naprawa tego wszystkiego. Także kolejna konkluzja, żeby polska armia była silna, to nie tylko sprzęt, to również reforma wojska, a nie wprowadzanie debilizmu i promowanie betonu. To nie są debilady, to nie są pikniki, to nie jest zwracanie uwagi na to, że a, wojsko wyszkolone. Przyjechał generał na, na ten, na przysięgę, jak wojsko równo idzie, a nie, no to do wyróżnienia dowódca kompanii, bo wojsko równo idzie, trzyma krok, no to wojsko wyszkolone. No gówno prawda. Także tutaj i kolejna rzecz na koniec. Czy Rosja jest największym wrogiem Polski? Oczywiście, że Rosja nie jest największym wrogiem Polski i Polaków. Największym wrogiem Polski i Polaków jest władza, którą wybraliśmy wspólnymi siłami, która aktual, aktualnie sprawuje władzę. Nie tylko ta władza jest zagrożeniem, pisowska władza jest zagrożeniem, peowska władza jest zagrożeniem. Dlaczego? Bo oni pilnują interesów partyjnych, a nie Polski. To są ludzie, którzy są większym zagrożeniem niż Putin, bo to oni mogą nas wpędzić w wojnę na Ukrainie czy w wojnę z Rosją. Dlatego tutaj mówię, no, Rosja jest dużym zagrożeniem, ale to, kto rządzi w Polsce, jest Największym <laughs> zagrożeniem, tak mi się wydaje, i wrogiem wszystkich Polaków jest, politycy są wrogami i niestety mogą chcieć nas poświęcić w swoich interesach partyjnych, a nie polskich interesach. Słuchajcie, zagrożenie jest, należy, należy się przygotowywać, należy reformować armię, jak tygrysek do tego podejdzie, czy dalej. Miejmy nadzieję, że ten burdel będzie troszkę mniejszy, że ten beton będzie troszkę mniejszy, ale jakoś nie wróżę nic dobrego. Jestem w tej kwestii akurat pesymistą, ale miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, może, może będzie dobrze. Napiszcie w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Czy Rosja wiedzie, czy nie wiedzie. Kiedy wiedzie, może też będziecie chcieli sobie powróżyć. Ale jak widzicie, nie jest to takie proste. Wystarczy spojrzeć na mapę i od razu widać, że nie jest to takie proste. Nie jest to takie proste. Dobra, na koniec łapa w górę, żeby nie przedłużać. Komentarz taktyczny, kropka taktyczna. Udostępnijcie, niech się niesie. Może, może ktoś jeszcze zacznie zwracać uwagę na pewne rzeczy, a nie tylko na straszonko. O Jezu! Biden powiedział, że zagraża nam Rosja, kupujmy od Bidena czołgi, inny sprzęt i HIMARSy i inne tam rzeczy, nie? Bo to, że Biden tak powiedział, to nie znaczy, że ma takie dane, tylko może ściemę walić, tak jak już zresztą wspomniałem. Na koniec zapraszam do wsparcia kanału poprzez zakup bluz, koszulek ze sklepu. Link macie w opisie pod tym filmem. Również szkolenia wojskowe online'owe, szkolenia wojskowe praktyczne, również linki w opisie. Zapoznajcie się, macie tam kontakt do mnie w, w tych wszystkich sprawach szkoleń. A na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki, cześć i czołem.